Witam, witam. O zdrowie pytam. Napiszcie w komentarzu, <laughs> jak tam u was zdrowie. A tak serio to witam was w kolejnym u mnie wieczornym odcinku, ale u was najpewniej gdzieś rano jest, więc jestem już w piżamie, ale dobra, nie przejmujmy się tym moim strojem. Dziś będziemy sobie omawiać rzadkie u mnie figurki LEGO. I to będzie dzisiaj temat przewodni, więc zapraszam do odcinka i widzimy się za chwilę. Pierwsza figurka to Garmadon z dwoma torsami, bo zwykły Garmadon to jeszcze jakoś da się go znaleźć w niektórych tych. Ale przyjrzyjmy się jego w ogóle składowi i jak on wygląda. Zwróciłem uwagę na to, że jak się odejmie jego tors, to wygląda jak ten no z pierwszego sezonu. Znaczy nie, z pilotażowych. A jego ogólnie tors da się wiele rzeczy wykorzystać. Na przykład do postaci, która ma cztery ręce, albo do robota nawet, która ma cztery ręce, co jest ciekawym zastosowaniem. Więc no, to jest pierwsza figurka. No i poczekajcie. No i ona kosztuje ogólnie gdzieś około z 20 zł, można było ją dorwać z magazynu. Ja ją mam z komiksu, bo chciałem i komiks, i figurkę. Komiks jest przeczytany i jak chcecie, może zrobić recenzję komiksu, ale ogólnie figurka fajna. Więc przechodzimy do następnej figurki. Głównie to będzie LEGO Ninjago, ale za teraz mamy Harumi z najnowszego sezonu. Pojawiła się bodajże w zestawie i nie, 17073 bodajże, ale mogę się mylić. Figurka jest dosyć rzadka i to jest moja jedyna figurka Harumi, więc rarytas. Ona ma dwie buźki, jedną taką uśmiechniętą. O. Drugą taką złą. I ogólnie to jest chyba jedyna ta figurka pojawiła się w jednym zestawie, więc to jest dosyć rzadka figurka, więc no, przechodzimy do następnej. Jest to Król Mórz i Oceanów. Bez swojej peleryny. Ale no, ogólnie hełm. Trzeba zwrócić uwagę na hełm, bo on jest bardzo złożony i mogę wam zaprezentować, że będzie myślę, że fajnie będzie się... Oj, nie ta strona. Fajnie będzie, o, prezentował się na Garmadonie.
O. I takie coś fajnie wygląda, ale my nie dziś o tym. Figurka pojawiła się może w większej ilości zestawów, ale ja ją mam z dosyć dużego zestawu. Ale taki jak jest fajna i mi się po prostu podoba. I jeszcze ta peleryna jej dodawała uroku. No i taka jest ta. A kolejna figurka już może nie jest za droga, bo jest w poziomie też tego Garmadona, ale też jest rzadka, no więc. Szkieletowy czarodziej. Niestety ma zmienioną minkę, ale to jest jego minka. Ogólnie figurka bardzo ładna i <clears throat> te jego spodnie mogą się przydać do w ogóle jego szaty. Te mogą się nadać do tego ducha z najnowszych sezonów LEGO Ninjago Dragon Rising z pierwszego sezonu. A tak to jest w ogóle rarytas straszny ta figurka i ja ją dorwałem z magazynu, który kosztował też 20 zł, ale przeliczając na te czasy, to podejrzewam gdzieś, że ona gdzieś teraz kosztuje 30-40 zł, więc. Ale dobra, teraz odbiegamy już od LEGO Ninjago. LEGO Dreams. Pani Castillo. Ona się pojawiła, jak sądzę, w dwóch zestawach. Ja ją mam z tego głównego o niej, głównego, ale ogólnie tu jest minifig. Taki, że nie minifig, tylko, że nie minifig, tylko mini minifig. W ogóle jej laska. Ciekawe. A pani Castillo sama w sobie jest fajna, tylko czemu ona ma plecak? Że to nie jest jakby złe, że ona ma plecak, tylko to niszczy całą figurkę, że nie można zrobić z nią czegoś innego, tylko jest, że ona musi mieć ten plecak. Ale może tak było w serialu, no to wtedy zwracam honor. A teraz już tak zupełnie coś, czego się nie spodziewacie. Zwykły chłopiec. Co w tym niesamowitego, jakby powiecie? To nie jest zwykły chłopiec, jak tak się wydaje. On kosztuje najpewniej w Polsce gdzieś 80 zł. Jest on z Legolandu. Jest to jedna z moich pamiątek, którą przywiozłem. Ogólnie może nie mam tu za bardzo co gadać, ale jego bluza w ogóle jest fajna. Do jakiejś figurki fajnej na pewno się nada, więc.
Jest to fajna figurka i taka pamiątkowa, więc... A kolejna figurka jest z LEGO Movie 2 dokładniej. Jest to ta pamięka, co była przebrana za astronautkę, a początkowo myślałem, że to chłopak jakby. Próbuję jej zdjąć hełm, ale chyba nie ma opcji, a tu mój chomik szaleje. ASMR. Ogólnie figurkę trzeba tutaj docenić nie za to, że jest super wykonana i tak dalej, tylko za to, że ma taki unikalny tors. O, zobaczcie. Taki unikalny tors i w dodatku z tym hełmem to jest taka, kurde, to jest taka astronautka z LEGO Friends. Dobra, to jest już szósta minifigurka, więc jesteśmy ponad połowie. Poczekajcie, dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest siódma figurka, czyli będzie 11. Dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, dobra, tak. No to zostały nam 3. Jak była pani Castillo, to jeszcze z rzadkich figurek z tego samego zestawu mamy Senną Mścicielkę. Ona bodajże pojawiła się też w małych zestawach. Ja ją mam z tego samego zestawu co pani Castillo. I mamy taki duet senny. I w ogóle, co ciekawe, tak zwróciłem ostatnio uwagę, że ta kolczuga jest tak naprawdę odświeżoną chyba wersją tej starej kolczugi. Że kołcza na łuk, jakoś tak. Nie wiem dokładnie, ale ogólnie sama figurka jest fajna i podejrzewam, że rzadka. Wracamy do LEGO Ninjago i mamy tutaj zwykłego ninja, takiego, co ćwiczy. Ja mam jeszcze kobitkę, ale gdzieś w pudle jest, więc ten. No to on jest fajny ze względu jego stroju. I niby zapytacie, ej, co jest w niej rzadkiego? Powiem tyle, że ona się pojawiła w jednym zestawie. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, ten zestaw kosztował prawie 300 zł. <laughs> Więc ta figurka jest rzadka. I mamy ostatnią figurkę. I uwaga. Co to za figurka?
Jadłem dzisiaj fasolkę, więc jest to Imperator. Więc z kalendarza, a kalendarze z LEGO są rzadkie, więc ten. W ogóle on ma dwie minki. Nie pokazywałem ich w ogóle, ich różnych minek. Oj. Więc ten. A za niedługo dołączą nowe figurki, więc szykujcie się na aktualizację i ocenienie paczki. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do łapki i subskrypcji. Wbijamy jedną łapkę w górę, a nie w sumie dwie łapki w górę i nagrywam kolejny taki odcinek. A ja się z wami żegnam. Tu był Kacperwirusik i pa! Ha, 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 ha.